Tutaj mamy Simsy 3, Cudzyskie życie, dodatek. Macie płytę. Mamy kolejną płytę, to jest o Simsach, nazywa się Wychowane podróże. Macie płytę. To jest Simsy zwierzaki. Macie płytę. Tutaj jest, mamy o Simsach trzeciego, nazywa się Cztery pory roku. Macie płytę. Jest, ma ostatnią płytę, nazywa się Po zmroku. Macie płytę. Dzięki bezenie, do zobaczenia.